Co ma fryzjer w lodówce? Maszynkę.
Witajcie moi drodzy. Dzisiejszy odcinek jest inny niż zawsze. Dalej nadajemy dla was z dziczy, ale tym razem pokażemy wam miejską dżunglę. Przyjechaliśmy do Monachium i co tutaj zobaczymy?
No, to się okaże, ale zaczynamy od kościoła. Bardzo pięknymi, rokokowymi zdobieniami.
Złoty, a skromny.
Nie, to nie kręćmy tego teraz. Potem nakręcimy. Już.
Już.
Jeszcze nie opowiedziała, a już jest śmieszne.
Ale to będzie dobry kawał. Aż się go nie da powiedzieć. Wśród przepychu pięknych i różnorodnych rzeźb w tym kościele, który zwiedziliśmy, można było zobaczyć rzeźbę Mojżesza. I uważny obserwator mógł dostrzec, że ten Mojżesz na swojej głowie miał, co ciekawe, rogi. Dlaczego?
Właśnie. Czasem możemy się zaskoczyć, że widzimy w kościele statuę czy obraz z rogami, myślimy, o pewnie diabeł. A okazuje się, że to jest Mojżesz. A dlaczego tak jest? No sytuacja jest dosyć taka, nie wiem, czy powiedzieć śmieszna, czy kuriozalna. Otóż wywodzi się to z błędu w tłumaczeniu. Otóż to słowo, które oznacza rogi, również oznacza ogorzały. I jak Mojżesz rozmawiał z Bogiem, to od blasku Boga miał ogorzałą twarz. A zostało przetłumaczoną, że rogatą. No i skoro w piśmie było napisane rogatą po tłumaczeniu, to i malarze czy rzeźbiarze robili rogatą.
Paweł, dlaczego sznycel podawany w Monachium nazywa się sznyclem wiedeńskim?
Ponieważ to jest trudne pytanie. Taki oto sznycel nazywa się wiedeńskim, ponieważ tak wypraktykowano, że świnie hodowano pod Wiedniem, ponieważ Austria to taka duża wieś, więc tam hodowano świnie i później przywożono je tutaj i to mięso, połowę drogi to świnie szły na nogach i to mięso nabierało wtedy takiego smaku.
Gdyby ktoś z Was się zastanawiał, czym zajmuje się nasz ulubiony piłkarz za granicą, to tutaj można zobaczyć.
Przyjechaliśmy do centrum Monachium metrem, linią U2. Ciekawostka jest taka, że od nazwy tej oto linii swoją nazwę wziął bardzo znany zespół rockowy, również nazywający się U2. Paweł, co tutaj widzimy?
Tu widzimy Basię robiącą nam zdjęcie.
To jest pomnik Jana III Sobieskiego, który przybył z odsieczą pod Monachium. I pomnik ten otoczony jest czterema lwami i każdy ten lew symbolizuje jedną cnotę tego króla. Jakie?
No, pierwszy lew to na pewno odwaga, drugi mądrość, a trzeci to stanowczość, a czwarty lew sprawiedliwość.
Tutaj możemy zobaczyć piękne pomniki Hamleta i jego lwa. Legenda głosi, że kiedy Hamlet przemówi, to lew ożyje.
Moi drodzy, zastanawiacie się zapewne, czy dużo czasu poświęcamy, aby zapamiętać te wszystkie fakty. Otóż ułatwiamy sobie sprawę, troszkę wam zdradzę sekret, używamy różnych mnemotechnik. I tak, na przykład, żeby zapamiętać wszystkie liczby rzymskie, to wystarczy zapamiętać jedno zdanie: lody czekoladowe dobrze mrożone. I każde słowo zaczyna się od innej liczby. Lody L, czekoladowe C, dobrze D, mrożone M i już łatwo uszeregować sobie liczby rzymskie. Tak samo możemy zapamiętać kolory tęczy. Wystarczy zapamiętać zdanie: czemuś poszła żabko zielona na grób faraona. Voila.
Moi drodzy, nie bez kozery zrobiliśmy sobie przerwę na piwo w pobliżu kościoła, bo piwo i kościół mają wbrew pozorom bardzo dużo wspólnego.
Dokładnie.
Dlatego, że piwo jako pierwsi robili mnisi. A dlaczego zostało wynalezione piwo? Otóż każdy sobie wyobraża, że teraz mamy tak zanieczyszczone rzeki, a kiedyś tam w średniowieczu to nie było takiego przemysłu, więc była czyściutka, krystalicznie woda, a okazuje się, że nie. Otóż wszystkie osady były budowane przy rzekach, bo ludzie potrzebowali wody i wszystkie zakłady garbarskie, niegarbarskie, kuźnie były przy rzece i te wszystkie ścieki były wrzucane do rzek. Woda była zanieczyszczona i ludzie ją jednak pili i chorowali, więc żeby trochę polepszyć jakość tej wody, żeby nie chorować, mnisi wymyślili piwo, które zawierało troszkę alkoholu, więc ta woda już była wtedy zdatna do picia.
Zażyliśmy trochę kultury i sztuki, więc czas na odrobinę nowoczesności. Przenosimy się zatem do Muzeum BMW. Gdzie, Basia, jesteśmy?
Muzeum BMW.
I co tutaj oglądamy?
Samochód.
A także motocykle. Zamontowałabyś taki silnik do Leona?
Latałabym wtedy.
Jesteśmy w Muzeum BMW. Firma ta słynie przede wszystkim z tego, że z roku na rok wprowadza coraz więcej usprawnień do swoich samochodów. Jakiś przykład.
No jako taką ciekawostkę można podać, że od 2018 roku w samochodach BMW są montowane kierunkowskazy.
Staramy się znaleźć tutaj jakąś wystawę, na której będziemy mogli te kierunkowskazy zobaczyć. Znaleźliście?
O, ciężko, ciężko, ale w jednym prototypie były.
Ciężko. Tak. Ciekawa konstrukcja kokpitu ma za zadanie umożliwić zmianę kierowcy w trakcie jazdy. Do czego, Basia, służył ten pojazd?
No, takie małe zakupki.
Co byś kupiła, jadąc na zakupy takim pojazdem?
Może jakieś aperola i pomarańcz.
Cynk. Ciastka wykonane z cynku. Ania, dlaczego z cynku robi się ciastka?
Z cynamonu.
O, masz już odpowiedź. Bo to cynamon.